Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Modliliśmy się tutaj w tej kaplicy dzisiaj w nocy, przyzywaliśmy Ducha Świętego, najpierw słowami akatystu do Ducha Świętego. Jeżeli nie znacie tekstu, nigdy nie modliliście się akatystem do Ducha Świętego, bardzo serdecznie polecam. Ja modliłem się kilkukrotnie, a wczoraj jakby na nowo odkryłem to, co jest w nim zawarte. Jakoś mocno mnie poruszyło już od początku, kiedy ta modlitwa wprowadzała nas w taką świadomość, że Duch jest we wszystkim od początku. Właśnie tam były wymienione wszystkie minerały, w ogóle cała energia życiowa, wszystkie rośliny, zwierzęta, wszystkie instynkty, że za tym wszystkim stoi Duch Święty i daje temu wszystkiemu harmonię i stałość. Także w tym wszystkim, co jest w nas, wszystkie nasze twórcze siły artystów, śpiewaków, malarzy, kaznodziejów, że wszystkiego tego nie można sobie wyobrazić bez Ducha Świętego. Od tego, co najmniejsze, od tego, co najbardziej pierwotne, do tego, co nazywamy już wysoką sztuką, techniką, czymś, co w ogóle już też jest dla nas trudno dosięgłe, Duch Święty wszędzie jest. To jest ten, który jest, który był i który przychodzi.
Czy ja o Nim tak myślę, czy w tych wszystkich miejscach Go widzę? Właśnie w tym wszystkim, co najmniejsze i w tym wszystkim, co największe. W tym wszystkim, co najprostsze i w tym wszystkim, co najbardziej złożone i skomplikowane. On wszędzie tam przebywa i to jest dla Niego naturalny, naturalne miejsce i czas przebywania, naturalna przestrzeń Jego obecności. I to jest jakoś zachwycające, bo też cały czas, śpiewając akatyst, wracamy do tego, że dzięki temu wszystkiemu, dzięki temu, czego jesteśmy świadkami, świadkami obecności Ducha Świętego, możemy śpiewać Alleluja. Nie? Czyli chwała Bogu, chwalcie też, bo w tym Alleluja jest jednocześnie zawarte i wychwalanie Boga, i zachęta do siebie nawzajem, żebyśmy wychwalali Boga. I śpiewając Alleluja, tak jakby wkładamy nowy ogień, wkładamy nowe życie, nawadniamy jakąś nową rosą to wszystko, co w nas jest. I mówię o tym od początku, by przywołać to nasze tu i teraz, to gdzie dzisiaj jesteśmy, w takim stanie, jakim jesteśmy. I trzeba sobie powiedzieć, to jest stan niepełny. To jest stan, w którym doświadczamy niewystarczalności. Cały czas mamy takie doświadczenie, że to, co mamy, to, co widzimy, to, czego doświadczamy, nie wystarcza. To jest to doświadczenie choćby uczniów przy rozmnożeniu chleba. O, jest pięć chlebów, dwie ryby, ale to nie wystarczy do tego, co chcemy zrobić. O, mamy dwieście denarów, to nie wystarczy. W innym momencie mamy siedem chlebów, ale to nie wystarczy. Nie biorą pod uwagę tylko jednego, że mamy owszem pięć chlebów i dwie ryby, ale też mamy Jezusa. Że mamy siedem chlebów, ale też mamy Jezusa. Mamy dwieście denarów, ale mamy też Jezusa. To się odwraca w tej scenie z Kany Galilejskiej, kiedy Maryja przychodzi i, mówią, i mówi, nie starcza, czyli nie mają wina. I ona wie, że jak z tym nie starcza, nie mają, przychodzi do Jezusa, to nie tylko wystarczy, ale będzie jeszcze nadmiar.
Właśnie to, co dzisiaj słyszymy najmocniej w Słowie, to to, że jest posłany Paraklet, który wszystkiego was nauczy, przypomni, a nade wszystko przypomni wam o mnie, o mojej obecności, o to, że ja jestem konieczny, żeby wam wystarczało i sta- <laughs> jeszcze nawet, żebyście mieli nadmiar, inaczej ciągle będziecie doświadczać niewystarczalności. I tak po prostu jest. My też przychodzimy choćby na tę Eucharystię. Dlaczego? Bo nie jesteśmy wypełnieni do końca. To, co powiedziałem na początku Eucharystii, to jest właściwe chrześcijanom. Poczucie, że to, co jest, jest niewystarczające. W tym świecie bardzo często ostatnio słyszymy, że musisz się zachwycić minimalizmem, że to, co jest, to, co masz, to mało, powinno ci wystarczyć, tak jakby na tym to wszystko miało się skończyć. To nie jest myślenie chrześcijańskie. Myślenie chrześcijańskie jest dużo bardziej niewygodne dla człowieka. Ciągle trwanie w niewystarczalności, ciągłe doświadczanie, że to, co jest, to jest za mało. Dlaczego? Bo mamy Ducha Świętego, który ciągle mówi w nas mało, mało, mało. Jeszcze za mało. I nie chodzi tylko o rzeczy materialne, chociaż też chodzi, tylko przede wszystkim o obecność Jezusa. Za mało Jezusa w twoim życiu. Czyli za mało miłości w jej najróżniejszych wymiarach. Za mało miłości do żony, do męża, do dzieci, do siebie samego. Za mało miłości do tego, co jest ci powierzone, do tego, co masz robić. Za mało pasji, za mało radości z tego, za mało pokoju ci to daje, za mało harmonii w swoim życiu. Za mało. I jeżeli słyszysz to za mało w sobie, to dobrze. Tylko że bardzo często jest to dla nas zła nowina. A Duch Święty chce nam to mówić jako dobrą nowinę. Bo przychodzi też zły i to poniża. Mówi, zobacz, nie starcza. To jest wina twoja, to jest wina innych, to jest wina Boga. I dlatego wchodzimy na taką ścieżkę, która nas prowadzi w dół. A Duch Święty nie po to jest dany. I On nazwie też rzeczy po imieniu. I też pokaże ci jeszcze w większym świetle braki, niedostatki. Ale jednocześnie powie ci, jeżeli jest Jezus z tymi wszystkimi brakami i niedostatkami, to to jest wystarczające.
Przypomina mi się kiedyś pan Janek Mela, ten, który zdobył dwa bieguny, mimo że nie ma jednej ręki i nogi, założył taką fundację, właśnie w którym gromadzi właśnie tych wszystkich ludzi, właśnie bez, bez rąk, bez nóg, bez oczu, tam z różnymi ubytkami, nazwijmy to. I oni kiedyś wybrali się na taką wycieczkę w niedzielę w Bieszczady. No i jako niedziela, no to do kościoła. Przyszli do kościoła, proboszcz wyszedł i właśnie czytał Ewangelię o tym, jeżeli oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je, jeżeli ręka, odetnij ją, jeżeli noga, odetnij ją. I jak skończył czytać, popatrzył się i widzi w tym swoim małym drewnianym kościółku ludzi bez oczu, bez rąk, bez nóg. Przeraził się. A Jan na to mówi, jesteśmy wystarczająco sprawni. Po ludzku może się wydawać brak na braku. Ale warto usłyszeć to słowo od ducha, słowo pełne wiary, nadziei i miłości. Jesteś wystarczająco sprawny. Jesteś wystarczająco sprawna, taka jaka jesteś, do tego, by żyć Ewangelią, by żyć miłością. Jasne, że to jest trudne. Czasami tego doświadczamy, mając wszystkie nogi, ręce i wszystko, co nam potrzeba. No. <laughs> Przypomina mi się, jak kiedyś ojciec Joachim Badeni przyjechał na rekolekcję do klasztoru i głosił do sióstr o Duchu Świętym i mówił w konferencji: Duch Święty, ogień, płomień, żar. Często w klasztorze zostało już tylko centralne ogrzewanie. I jest miło, i jest ciepło, ale już dawno o nic nie chodzi. Nie ma ognia. I możemy nawet się w ten sposób oszukać, że jakoś sobie radzimy, że jakoś jesteśmy wystarczający. No jakoś to, co mamy, mimo tego, że gdzieś tam tak doskwiera ta niewystarczalność, no jakoś uznajemy. To źle. Bo wtedy już tylko zostaje centralne <laughs> ogrzewanie. Jest może miło i ciepło i jakoś sobie radzimy, ale dawno już o nic nie chodzi, bo nie ma tego płomienia. A jak to się mówi, od kaloryfera niczego nie zapalisz. Duch Święty chce dzisiaj przyjść do tego, co jest i chce wypełnić nas. Sprawa po sprawie, krok po kroku, przestrzeń po przestrzeni, relacje po relacji, moje myśli, Jedne po drugich, gdzie doświadczamy tej niewystarczalności. Tam rzeczywiście chce przyjść Duch Święty. I On sobie z tym poradzi. Dlaczego? Bo był od początku przy stworzeniu tego wszystkiego, był w Jezusie, gdy On to wszystko zbawiał i będzie cały czas na wieki razem z nami. I będzie nam udzielał tych wszystkich darów, które nam są potrzebne do życia, nie po to, żeby nasze życie było spełnione, ale my, żebyśmy spełnili zamysły Boże, które On złożył w naszym życiu. Więc nie możemy żyć tylko na ludzką miarę, ale Duch Święty nieustannie będzie nas pobudzał do tego, byśmy żyli na Bożą miarę. Dlatego przyzywajmy dzisiaj Ducha Świętego. Niech przyjdzie, niech uczyni wszystko nowe, niech to, co jest niewystarczające w naszym życiu, nie tylko będzie wystarczające, ale przekroczy nasze wszystkie marzenia i pragnienia. Ja o to chcę się dzisiaj modlić i mogę tylko was też do tego zachęcać.